20 październik 2014, poniedziałkowe popołudnie. Znajdujemy się w okolicach osiedla Dwudziestolecia i suchego zbiornika przeciwpowodziowego Cieplice. Miejsce bardzo urokliwe, szczególnie wiosną, latem, jesienią, kiedy są liście na drzewach. Warto się tu wybrać na spacer lub wycieczkę rowerową ze względu na ładne krajobrazy oraz ogólną jego urokliwość, z dala od ruchu ulicznego i od miejskiego zgiełku. Mimo że od zabudowań Cieplic, uzdrowiskowej dzielnicy Jeleniej Góry, znajdujemy się tylko kilkaset metrów. Jest to polna droga wśród drzew z Cieplic do Podgórzyna. Pozdrawiam i zapraszam do Cieplic, uzdrowiskowej dzielnicy Jeleniej Góry.